Witajcie, drodzy widzowie. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, czy jako chrześcijanie powinniście oglądać anime? To pytanie, które może wydawać się z pozoru banalne, skrywa w sobie głębokie dylematy moralne i duchowe, które mogą wpływać na naszą codzienną walkę duchową. Dzisiaj chciałbym podjąć ten temat i spróbować odpowiedzieć na pytania, które mogą nurtować wielu z Was. Czy anime jest tylko niewinną rozrywką, czy też kryją się za nim pułapki, które mogą nas oddalić od Boga? Zapraszam do wspólnej refleksji. Rozpocznijmy od pierwszego i być może najważniejszego zagadnienia. Czy anime może być źródłem grzechu? Jak ostrzega święty Jan w pierwszym liście Jana, rozdział 2, werset 16. Wszystko bowiem na świecie, pożądliwość ciała, pożądliwość oczu i pycha życia, nie pochodzi od Ojca, lecz od świata. To zdanie doskonale oddaje, jak łatwo możemy zostać zwiedzeni przez to, co zewnętrzne i kuszące. Anime, jak każda forma rozrywki, może zawierać elementy, które kuszą nas na różne sposoby. Czasami twórcy tych programów, dążąc do zwiększenia oglądalności, mogą nieświadomie lub świadomie wplatać wątki, które stymulują pożądliwość ciała czy pychę życia. To może być przedstawione poprzez postaci o wyolbrzymionych cechach, prowokacyjne stroje czy fabuły skupiające się na tematach tabu, które mogą prowokować do zastanowienia nad moralnością takich działań. Co więcej, często w anime znajdują się motywy przemocy, manipulacji czy mściwości, które są przeciwstawne do chrześcijańskiej nauki o pokorze, przebaczeniu i miłości bliźniego. To prowadzi do pytania, czy przez oglądanie i potencjalne czerpanie przyjemności z takich treści nie wpadamy przypadkiem w pułapkę, która oddala nas od Boga? Musimy zatem być bardzo ostrożni i krytycznie oceniać to, co oglądamy, zastanawiając się, czy dane treści nie działają na nas demoralizująco. Jeśli odczuwasz, że oglądanie pewnych scen w anime prowadzi do nieczystych myśli czy uczuć, być może najlepszą decyzją będzie ograniczenie takich treści w swoim życiu. Niech nasza wiara i wartości, które wyznajemy, będą zawsze dla nas drogowskazem w wyborach codziennych rozrywek. Przejdźmy teraz do drugiej ważnej kwestii. Anime, które może być odpowiednie dla innych, ale niekoniecznie dla ciebie. Apostoł Paweł w pierwszym liście do Koryntian, w rozdziale 8, wersetach 8 i 9 mówi nam: jedzenie zaś nas nie zbliży do Boga, ani nie będziemy gorsi, jeśli nie jemy, ani lepsi, jeśli jemy. Ale miejcie się na baczności, aby wasza swoboda nie stała się powodem upadku dla słabych. Te słowa przypominają nam, że nasza wolność może mieć wpływ na innych, a to, co dla jednej osoby jest akceptowalne, dla innej może być zgorszeniem.
Pozwólcie, że podzielę się osobistą anegdotą, która świetnie ilustruje ten punkt. Pewnego razu dobry przyjaciel, który również jest głęboko zaangażowany w życie kościelne, polecił mi anime, które jego zdaniem było inspirujące. Jednak już po pierwszym odcinku poczułem dyskomfort. Postacie były przedstawione w sposób zbyt wyzywający, a niektóre sceny zawierały sugestywne treści, które uważałem za nieodpowiednie. To doświadczenie skłoniło mnie do refleksji nad tym, co Paweł mówi o wolności i odpowiedzialności. To, co dla mojego przyjaciela było akceptowalne i nie wpływało negatywnie na jego duchowe życie, dla mnie stało się powodem do niepokoju. Zrozumiałem, że muszę uważnie wybierać, co oglądam, biorąc pod uwagę moje osobiste słabości i duchowe zdrowie. Ta sytuacja nauczyła mnie, że każdy z nas jest inny i coś, co jedną osobę buduje, drugą może prowadzić do duchowej zapaści. Ważne jest, abyśmy byli szczerymi w rozmowach z Bogiem i samym sobą co do naszych ograniczeń i pokus, które napotykamy. Nie każdy ma te same słabości, dlatego ważne jest, abyśmy rozumieli i szanowali indywidualne różnice w wierze i tolerancji na różne treści. Na koniec zastanówmy się nad tym, jak anime może służyć jako nauczyciel życiowych lekcji. Jezus często używał przypowieści do nauczania ludzi ważnych prawd duchowych i życiowych. W Ewangelii Mateusza, rozdział 13, werset 34 czytamy: Tymi wszystkimi przypowieściami mówił Jezus do tłumów i bez przypowieści nie mówił do nich. To podkreśla, jak potężnym narzędziem są opowieści w przekazywaniu głębokich prawd. Podobnie niektóre anime przekazują wartościowe lekcje, które mogą rezonować z naszymi własnymi doświadczeniami i wartościami. Na przykład w jednym z oglądanych przeze mnie anime główny bohater musi nauczyć się radzić sobie ze stratą najbliższej osoby, jednocześnie ucząc się, jak być odpowiedzialnym rodzicem dla swojej małej córki. Przez całą serię bohater zmaga się z bólem i wspomnieniami o zmarłej żonie, co ilustruje, jak trudne wyzwania mogą prowadzić do głębszego zrozumienia i docenienia życia. Inne anime nauczyło mnie wartości heroizmu i poświęcenia. Prawdziwy bohater to ktoś, kto stawia czoła niebezpieczeństwom i ofiaruje siebie dla innych, nawet gdy inni uciekają. To przypomnienie, że życie często wymaga od nas odwagi do działania w obliczu przeciwności i gotowości do poświęceń na rzecz wyższych wartości. Ostatnia lekcja, którą chciałbym wspomnieć, dotyczy piękna życia i jego nietrwałości. Anime nauczyło mnie, że życie nie jest zawsze gwarantowane, ale to właśnie czyni je pięknym. Ta myśl przypomina, że powinniśmy cenić każdy moment, kochać intensywnie i cieszyć się obecnością tych, których mamy obok.
Anime, podobnie jak przypowieści, które Jezus opowiadał, może służyć jako medium do przekazywania mądrości i wglądu w ludzką naturę i duchowe prawdy. Oczywiście, jak z każdym medium, ważne jest, abyśmy podchodzili do nich z rozwagą i wybierali te, które są zgodne z naszymi wartościami i wzmacniają nasze dążenia do lepszego życia i głębszego zrozumienia Boga i siebie nawzajem. Podsumowując naszą dzisiejszą rozmowę, warto przypomnieć sobie o trzech kluczowych aspektach, które omówiliśmy. Pierwszy dotyczy tego, że anime może być potencjalnym źródłem grzechu, jeśli zawiera treści prowokujące do pożądliwości ciała, oczu czy pychy życia, co może prowadzić nas na duchowe manowce. Drugi aspekt to zrozumienie, że to, co dla jednych może być niewinną rozrywką, dla innych staje się zgorszeniem. Nasza wolność nigdy nie powinna stać się przyczyną upadku dla naszych braci i sióstr w wierze. Trzecia myśl to potencjał edukacyjny niektórych anime, które, podobnie jak biblijne przypowieści, mogą uczyć nas wartościowych lekcji życiowych. Zachęcam Was, byście zawsze rozmawiali z Bogiem na temat treści, które wprowadzacie do swojego życia. Niech wasza modlitwa będzie miejscem szczerze wyrażanych obaw, wątpliwości, a także miejsce poszukiwania Jego woli i prowadzenia. Bycie otwartym na duchowe prowadzenie i rozpoznawanie własnych ograniczeń i słabości to klucz do zdrowego duchowego życia. Na zakończenie niech będzie z wami przypomnienie o bezwarunkowej miłości Jezusa, która nas wspiera, prowadzi i umacnia na każdym kroku. Niezależnie od tego, jakie wyzwania przed nami stoją, czy to w wyborze odpowiednich treści, czy w codziennym życiu, Jego miłość jest wiecznym źródłem naszej siły i pocieszenia. Dziękuję za dzisiejszą rozmowę i pamiętajcie, że w każdej chwili możecie zwrócić się do Boga, który jest zawsze gotów słuchać i pomagać. Dziękuję Wam serdecznie za poświęcenie czasu na dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że była ona dla Was zarówno inspirująca, jak i pouczająca. Jeśli podobał się Wam ten materiał, zachęcam do subskrypcji naszego kanału, aby na bieżąco otrzymywać więcej treści, które pomagają pogłębiać naszą wiarę i zrozumienie świata wokół nas. Bardzo bym też chciał usłyszeć Wasze opinie i doświadczenia związane z tematem anime i wiary. Czy macie podobne przemyślenia? A może inne doświadczenia, które chcielibyście podzielić? Proszę, zostawcie komentarz poniżej i podzielcie się swoimi refleksjami. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, że każdy dzień to okazja, aby rosnąć w wierze i miłości. Do zobaczenia w kolejnych filmach.